W sumie tak, jakby nie wiem, czy to będzie w postaci shorta, czy, czy, czy jak. W każdym razie to jakby otóż wkrótce będzie impreza i możliwe, że będę nagrywać i no i, i myślę, że jakby byłoby fajnie, nie? No bo tak w sumie szykujemy tu ogólnie, tu w sumie będzie więcej w sumie, więcej w sumie tam zabawy niż tylko basen, bo tam różne inne takie rzeczy wymyślają. No i tu ogólnie mo mogę pokazać w sumie, jak wygląda ogólnie teraz taras. No, tak właśnie na potrzebę. I w sumie chyba wygląda na zdecydowanie lepiej. Jak już tamten pewien mały odcineczek. Nie pamiętam, który to w sumie chyba. To co wyszło anonimowo w sumie. Nie no, fajnie było też. Ale, ale ogólnie ten. Tylko sobie zobaczę. Zobaczę czy... Aha, widzę, że trochę tu się pływa. Pewnie musimy później je usuwać. Dosyć zimna woda. Trochę zimna jest. Ale to nic. Ty... A też jak na taki słoneczny dzień, tak bez chmur w ogóle, tak no, z małą ilością chmur, bo widzę trochę, ale ale mniejsza, no. I co tu w sumie... I ogólnie ta impreza w sumie będzie um, odbywać się trzydziestego lipca o godzinie szesnastej, a, a myślę, że premiera tego filmu może będzie też nad dzień po tym. Mm, mm, więc tak. Nie wiem, też. I ogólnie I ogólnie tu też jeszcze hamak. Um, jakby spróbuję na tym się położyć i
A few moments later.
no i fajnie się nawet się leży. Fajnie się leży na tym hamaku. No, no i i w sumie hmm, i chyba zamierzam chyba więcej chyba takich filmów informacyjnych też nawet co jakiś czas też e, wpuszcz, wpuszczać, em, robić. Um, dosyć miły, słoneczny dzień, więc e, więc nawet, nawet nie, na czasami nawet będę nagrywać nawet i na zewnątrz też, też tak myślę. Więc um, no to co, no to chyba na tyle. Um, i, no i widzimy się następnym razem.